Witam serdecznie, z tej strony Marcin Czyrek, właściciel Marlo Camp. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić bardzo fajnego kampera zbudowanego na Volkswagenie Crafterze H2L3. Bardzo fajna baza została użyta do budowy. 8-stopniowy automat, 177 koni. Chodźcie, zapraszam Wam do środka, zobaczycie. Mam też jeszcze taką niespodziankę odnośnie tego samochodu, ale to na końcu filmiku, także oglądajcie do końca, to na pewno się dowiecie. Na wejściu stopień wysuwany, który możemy tutaj akuratnie sobie wsuwać, wysuwać, także bardzo, bardzo fajnie. Lodóweczka nazwita, 90-litrowa lodówka z zamrażalnikiem. Bardzo fajny dostęp, bo z zewnątrz, stąd, z każdej praktycznie pozycji. Fotele obrotowe z naszymi logami. Samochód w sumie został zbudowany niedawno, jest on zbudowany pod targi październikowe, które będą w Poznaniu, także możecie nas tam zobaczyć. Tak jak wspomniałem, 8-stopniowy automat, bardzo, bardzo bogate wyposażenie, łącznie z podgrzewaną szybą, masażem kierowcy i tak dalej. A może nie o samochodzie. Mamy tutaj szyby założone uchylne, mamy też rolety, które w nocy możemy sobie zaciemnić. Rzeczywiście rolety szoferki też są. Całym kamperem steruje Simarine. Mamy tutaj naładowanie akumulatorów, mamy jakieś pogodę, ciśnienie, mamy szarą, czystą wodę, naładowanie baterii i wiele innych funkcji, jak pompkę wody, jak sterowanie oświetleniem i tak dalej, wyłącznik prądu, boiler, przetwornica 230, jednym przyciskiem po prostu załączam 230, w tym momencie w całym samochodzie już działa, zaś jest 230 w gniazdkach, także można korzystać właśnie z jakiegoś laptopa czy z czegoś innego. System nagłośnienia został dołożony JBL-a, z przodu głośniczki, z tyłu jeszcze dodatkowe głośniki. Pojazd zbudowany w sumie pode mnie, potrzebowałem dla trzech osób, więc on jest w sumie dla trzech osób. W tym momencie w dalszej części samochodu mamy tak, no tutaj mamy stolik oczywiście rozkładany, pojemne szafki, mamy łazieneczkę, łazienkę z prysznicem. Tutaj w łazience mamy oświetlenie, mamy wentylator, wywiew, nawiew, także bardzo fajna łazienka, wyciągany prysznic, baterię prysznicową możemy wziąć kąpiel. Jeszcze prysznic drugi mamy też z tyłu samochodu, tam za chwilkę Wam na szybko pokażę. Toaleta kasetowa, oczywiście opróżniana, także myślę, że też fajny bajer. Dodatkowo mamy podświetlenie, jedno, drugie. Na suficie też tutaj mamy wentylator załączany elektrycznie, sterujący wywiewem, nawiewem w samochodzie, także bardzo fajna opcja. Tutaj wrócę tylko tak do foteli. Fotele bardzo fajne, bardzo wygodne, oba na pneumacie, bardzo rzadko spotykane w crafterach, ponieważ no mało kto podejmuje się przerobienia tutaj tych foteli po prostu z ręcznym, który gdzieś tu przeszkadza. Myśmy to zrobili, bardzo fajnie to wyszło, więc oba fotele macie na pneumacie. Bardzo fajny samochód.
Do jazdy w związku właśnie z tymi pneumatami bardzo wygodny. Kuchnia, szafki przestronne, mamy kuchenkę Dometica z dwoma palnikami, mamy zlew z kranem, tutaj z bieżącą wodą, ciepła, zimna oczywiście woda. Zimna woda oczywiście jest cały czas, natomiast ciepłą bardzo w szybki sposób grzejemy tutaj elektrycznym bojlerem trumy lub też w momencie, kiedy mamy ogrzewanie, kiedy korzystamy z ogrzewania, ciepła woda jest tak, że tak powiem, gratis, ponieważ ciepłe powietrze przechodzi przez zbiornik trumy i go ogrzewa. W dalszej części mamy sterowanie tylnym wszystkim, co jest z tyłu kampera, czyli sterowanie całym oświetleniem, LEDami, lampki, czytelniczki, dużo gniazdek USB, sterowanie ogrzewaniem i tak dalej. Dodatkowo światło też w bagażniku. Łóżko podwójne, prawie 1,80 m w poprzek, 1,40 m szerokości, więc dla dwóch osób jak najbardziej. Na suficie klimatyzacja 12V, którą po prostu, no zobaczcie, załączam w tym momencie. Ona jest naprawdę bardzo fajna, może schłodzić ten samochód, no tam zależy od jakiej temperatury, ale najlepiej wieczorem przed spaniem na pół godziny, 40 minut wystarczy włączyć i ja wyłączę, bo nam po prostu zakłóci głos, ale uwierzcie, że działa bardzo fajnie. Pokażę Wam jeszcze szybko tylko tył samochodu, bagażnik, bo też nie chciałbym przeciągać tutaj nagrania. Specjalnie tutaj zastosowaliśmy szyby samochodowe, żeby ten Crafter przypominał dość mocno nie kampera, natomiast samochód jako brygadowy, tak samo z tyłu szyby samochodowe, bardzo ładnie się przez to prezentuje. Oczywiście rolety tych szyb mamy. Mamy tutaj bagażnik na rowery, który po prostu możemy właśnie opuścić, jak widzicie, i wtedy bezproblemowo zamykamy drzwi. Mamy prysznic zewnętrzny, o którym wcześniej wspominałem. Możemy tutaj korzystać z prysznica, wlew wody ukryty, którym tutaj też możemy nalewać wodę. Mamy dość spory, przestronny bagażnik. Tutaj widzę moje rzeczy jakieś tam leżą, które gdzieś tam mam przygotowane. Akumulator 220 A. Samochód jest tak naprawdę całoroczny, przystosowany do niepodpinania się do prądu przez bardzo długi czas, ponieważ, tak jak mówiłem, solary na dachu, dodatkowo regulator napięcia pomiędzy akumulatorami, który po prostu w momencie odpalenia samochodu doładowuje nam akumulator tutaj tak by hotelowy. Działa to też w drugą stronę, że jeżeli mamy rozładowany akumulator samochodowy, to solary czy tam po podpięciu się do prądu ładują nam jeszcze sam akumulator samochodowy. Tak, widzicie, bardzo fajna zabudowa, bardzo fajny samochód do przemieszczania się. Zrobiłem im kilka tysięcy kilometrów. Powiem Wam, że jedzie się bardzo fajnie, jak osobówką, zgrabny na drodze, bardzo polecam. I to, co właśnie miałem powiedzieć, niespodzianką jest to, że ten Crafter będzie do sprzedania, już tak naprawdę jest do sprzedania.
W bardzo dobrej cenie tak naprawdę, ze względu na jego wyposażenie. Możecie się odzywać w komentarzach, pytać o cenę, jeszcze do końca nie jest ustalona, bo tak jak wspominałem, on jest przeznaczony na targi, ale już tak naprawdę, jeżeli trafi się potencjalny kupiec, jestem w stanie mu go zarezerwować. A chciałbym Wam też powiedzieć, że jeżeli chcecie wybudować jakiś samochód, to zapraszamy właśnie do Marlo Camp. Zbudowaliśmy przeszło 60 kamperów i nie tylko na Crafterach, ale także na Ducato, Boxerach, Sprinterach, Renówkach, w Oplach i tak dalej. Na wielu samochodach, praktycznie na każdym. Każdy samochód jest wyjątkowy, budowany przez nas, każdy jest budowany pod klienta, pod jego konkretne wymagania, jego kolorystykę. U nas się tak jakby nie ma dwóch takich samych samochodów. Tak naprawdę z nami możecie zbudować swój wymarzony domek. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, zapraszamy do oglądnięcia naszych realizacji na stronie Marlo Camp, na Facebooku. No i oczywiście zapraszamy, przyjedźcie do nas, zobaczcie, budujemy kampery cały czas. Możecie sprawdzić po prostu, jak proces budowy wygląda, jak wyglądają poszczególne etapy, bo mamy samochody w trakcie budowy, praktycznie na zakończeniu i też ukończone. Także Marlo Camp na Podkarpaciu znajdziecie nas. Oczywiście ceny bardzo promocyjne, mamy klientów z całej Polski, praktycznie już w tym momencie z większości krajów Europy, także zapraszamy do nas, do budowy i wszystkiego dobrego, trzymajcie się.